Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj omówimy sobie dwudziestozłotówkę z serii Władcy Polski, która obecnie jest nadal w obiegu. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski. Mamy tutaj nazwę emitenta Narodowy Bank Polski, orzeł w koronie, czyli godło Polski, datę emisji dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, podpisy prezesa N B P Hanny Gronkiewicz-Waltz, głównego skarbnika Wiesława Biernatowicza. Jest to seria Y B, jest to seria zastępcza, która jest wprowadzana w miejsce banknotów uszkodzonych i zniszczonych. Seria ta była drukowana w P W P W w Warszawie. W polu niezadrukowanym mamy znak wodny w postaci głowy Bolesława Chrobrego. Zabezpieczeniem jest również pasek wtopiony w papier. Zabezpieczeniem jest również rysunek recto verso, czyli rysunek negatywowy, gdzie pod światło rysunek na awersie przenika się z rewersem, tworząc jednolity rysunek. Tutaj widzimy wypukłe kółko, które jest wyczuwane palcami przez osoby niewidome. Na rewersie mamy nazwę emitenta Narodowy Bank Polski, wizerunek denara, czyli srebrnej monety z czasów panowania Bolesława Chrobrego i wizerunek rotundy romańskiej w Cieszynie. Jest to najstarszy lub jeden z najstarszych budynków sakralnych na terenie Polski. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich, a pan Czesław Miłczak w swoim cenniku wycenia tą serię w stanie pierwszym na czterdzieści złotych. Ode mnie to tyle, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.